Hejka kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym vlogmasku na tym kanale. Oczywiście standardowo najpierw sobie otworzymy kalendarze, a później pokażę Wam tutorial, jak zrobić halterek. O, taki o, zwyczajny halterek. No a więc co, zabieramy się do kalendarzy. Okej, a więc mamy tutaj pomieszane trzy kalendarze. Kalendarz od Sarisy, kalendarz od Charms by Art oraz y, kalendarz od mojej siostry. No więc co, y, dzisiaj, y, wczoraj y, nie otwieraliśmy kalendarza od Charms by Art, bo on jest co dwa dni, a dzisiaj już właśnie będziemy otwierać. Więc y, tutaj jest jeszcze otwarta już jedyneczka od Sarisy, to to wyjmę. I tak, dobra, tu jest dwójeczka od mojej siostry, to tu sobie odłożymy. Teraz dwójeczka od Sarisy tutaj. Taka piękna. Oraz jedyneczka, bo pierwsze okienko od Charms by Art. A to zostawiamy na inne dni. No dobra, to tak, mamy... Najpierw może sobie otworzę kalendarz od mojej siostry. O. Widzę, że tu coś... O! Bardzo fajne. To jeszcze takie piękne opakowanie. I to jest chyba zabawka z Kinder Jaja. Sobie otworzymy. Dobra, teraz jak to idzie? O, potem chyba ją poproszę o ulotkę, to jest taka świąteczna. To to jest jakby taki pingwinek z rogami renifera. I tutaj jest taki prezencik jakby, taka kokardka. Nie wiem, później chyba się ją spytam o instrukcję, bo nie wiem, co się z tym robi. Spróbuję to jakoś... Dobra, nie mam pojęcia, co się z tym robi. Więc po prostu później się jej spytam i dam wam znać. Ale przysłodki jest ten pingwinek, naprawdę. Dziękuję bardzo. Super. Może od Sarisy zostawimy sobie na koniec, bo jest on najlepszy. Teraz od Charms by Art, tak pięknie zapakowany. O, mamy list. Na razie nie patrzę, jaki jest Charms. Tutaj jest Charms, to na razie nie patrzę. O, i mamy dwa listy. Pierwszy. Dziękuję za zakup Charms by Art i taką pięknym długopisem, takim o, świecącym. U was tego tak ładnie nie widać, ale to jest piękne. I, i Właśnie bardzo fajna karteczka, bardzo ozdobna, piękna. I druga. Mam nadzieję, że kalendarz się spodoba. Miłego odliczania do świąt. Też mam taką nadzieję, na pewno się spodoba. Piękny długopis, taki fajny. Więc bardzo fajnie. I uwaga, charmsik. O, widzę, że tu jest też naklejka. Nie wiem, czy będzie w każdym okienku, czy tylko w pierwszym, na przykład szóstym i dwudziestym czwartym. Mamy charmsik woda. Bardzo ładny, naprawdę. Zaraz sobie przymierzymy do konika. W moim sklepie Charms by Twister też są takie charmsy wody właśnie, ale ja nie lubię używać moich charmsów, tylko bardziej od kogoś, więc bardzo fajnie się złożyło, bo mi się bardzo podoba ta woda. Może będzie dla Halfusia właśnie ta woda. Tutaj sobie siedzi. I naklejka kapibary, która też właśnie jest z wodą. Super. Nie wiem, czy to taki przypadek, czy tak specjalnie dobrane, że ta kapibara jest z taką wodą. Więc tak jak mówiłam, bardzo fajna jest taka naklejeczka i, yy, i, i woda Charms, więc bardzo fajnie. I najlepszy kalendarz. Taka piękna tasiemka. Tam w środku jest taka ładna folika. Ale super. Ale piękny. Wow, ale piękny halterek. Z takim pięknym nachrapnikiem. Jeszcze tu jest tak ładnie zabezpieczone. Wow, cudo. Będzie dla Halfusia, jak będzie pasować, więc przymierzymy sobie na Halfusia. O! Jest nasz chłopak. Zdejmujemy kantarek i przymierzymy sobie halterek. Myślę, że on będzie pięknie wyglądał w nim. O, wiązanko. Dobra, mamy. Patrzcie. Cudownie wygląda te kryształki i to wszystko. Jeszcze pasujemy do siebie kolorystycznie, plus jeszcze wszystko tu się teraz zgrało. Tutaj jest niebieski długopis połączony z tym, z, z srebrnym, pingwinek granatowy, naklejka, gdzie jest dużo niebieskiego, woda, która jest niebieska i piękny halterek. Dobra, przepiękny, naprawdę pięknie pasuje do Halfusia.
Tutaj, tak jak mówiłam, piękna taka y, końcóweczka. Bardzo mi się podoba, naprawdę. Prześliczny jest. Na pewno Helwuś teraz sobie będzie siedział w stajni właśnie y, na zmianę w tym halterku i w tym swoim kantarku. Chyba że dostanie kolejny jeszcze kantarek od Sarisy. Ale zobaczymy. Bardzo fajne, naprawdę. Dziękuję za wszystko. Tu może jeszcze sobie tą wodę przypniemy do tego halterka. Myślę, że mogłoby fajnie wyglądać. O, spróbujemy. O, jest woda. Pięknie wygląda. Pięknie. Nie wiem, czy tak zostawię z tą wodą, czy nie. Nie wiem, zobaczymy. Na razie niech sobie tak siedzi z taką wodą. Chyba <laughs> zostawię mu na razie. Zobaczymy potem. Ale naprawdę piękny halterek, prześliczny i wszystko jest dzisiaj w kalendarzu piękne. O, y, tak jak wczoraj halterek oceniam. Hmm. Halterek oceniam na dziewięć na dziesięć. Naprawdę kocham go. To jest chyba mój ulubiony halterek. Przepiękny. Yy, Charmsika woda oceniam na mm, ogólnie okienko całe tutaj, bo to trzeba liczyć całe okienko. Całe okienko od Charms by Art razem z naklejką i liścikami pięknymi oceniam na... Mm, w ogóle ta woda to jest jeden z moich ulubionych charmsów, jakie istnieją w ogóle na rynku. Yy, no i oceniam to mm, osiem na dziesięć. Mogło być lepiej, ale nie jest najgorzej. Ogólnie w tym wszystkim. Albo w sumie dziewięć na dziesięć, bo naprawdę widać yy, tutaj starania, pełno gratisików mam. A kalendarz od siostry też pięknie zapakowany. Też w taką właśnie folijkę. Yy, tak jak charmsy i taki piękny pingwinek, zabawka. Więc też bardzo fajnie dziękuję. Takiego pingwinka oceniam na sześć na dziesięć. Jest bardzo słodki, no ale jednak to mogło być coś lepszego. Ale i tak jest bardzo śliczny. Jeśli to oglądasz, Helenko, to bardzo Ci dziękuję. No i co? I idziemy yy, po tutorial na halterek. Dobra, to przechodzimy już do tutorialu. Nam potrzebny sznurek bawełniany lub jakaś włóczka. Ja wzięłam włóczkę, bo mam jej dużo, ale nie chcę marnować sznurka bawełnianego. Odmierzamy długość dosłownie na oko po prostu, żeby ileś tam było. Na takiego konika wielkości Tośka to tyle wystarczy. To jest złożone na pół. O. I składamy na pół i znowu przecinamy. I żeby nam powstało takie coś, końcówki znowu muszą iść razem. Dobra. Zaznaczamy sobie tutaj teraz ym, jakby połowę. Zrobiłam wam taki kadr, żebyście wszystko lepiej widzieli. O, tak.
I to ta połowa musi być tutaj jakby na pyszczku, tutaj w tym miejscu. I na wysokości tutaj tej kreseczki od pyszczka, otworu gębowego robicie supełek, czyli trzymacie tutaj i zawiązujecie zwykły supełek. Do tego to naprawdę nie trzeba mieć umiejętności, żeby zrobić zwykły supełek. Ok. Jak wam wyjdzie krzywo, to nic złego. Przymierzacie znowu halterek. Ten supełek ma być na takiej wysokości. Zaraz! I z drugiej strony robicie tak samo na tej wysokości tutaj. Zaraz przyjdę! Okej, mam. Tak to powinno wyglądać. Taka obręcz. Dobra. Teraz, jeśli y, musicie tak zrobić, żeby te tutaj, jak patrzycie od przodu, to żeby to było równo na tej samej wysokości. Ja sobie tak właśnie przymierzę. I teraz właśnie jakby tu są takie dwa paseczki, co nie? Macie tutaj dwa paseczki. Ten, co jest z tyłu, ten jest jakby z przodu, ten jest z tyłu. Ten, co jest z tyłu, przerzucacie tutaj i po drugiej stronie robicie tak samo. Czyli tutaj ten dzielicie sobie i widać wyraźnie, ten jest z przodu, ten jest z tyłu. Przerzuc- przerzucacie tu sobie, żeby nie przeszkadzał wam. I interesują nas na razie tylko te paseczki. Więc jak już to macie, to robimy tak, o. I powstała już nam taka obręcz. I tutaj teraz robimy pętelkę na uwiąz. Robicie z paluszków właśnie takie, taką pętelkę i zawiązujecie. Zaraz Wam pokażę, jak to powinno wyglądać. Pętelkę można zawiązać na wiele sposobów, nieważne jak to zrobicie. Po prostu, żeby dało się przepiąć uwiąz. Dobra, zrobiłam. U mnie to wygląda właśnie tak. Ja sobie to przemienię na drugą stronę, bo tutaj będzie moim zdaniem tak ładniej wyglądać. O. To jakby nie ma znaczenia, jak już zrobicie tą pętelkę, z której strony to będzie zbytnio.
Dobra. Tutaj właśnie jest taka pętelka na uwiąz. Tak powinna wyglądać, że tu można wpiąć karabinczyk z uwiązem. I co dalej? Te paseczki nadal są tu u nas z tyłu. Zaraz przyjdę! I teraz robimy podgardle, czyli bierzecie te paseczki, które z tej pętelki idą tutaj do tyłu i na tej wysokości, co się kończy ganasz, czyli tutaj, gdy konik już się jakby tutaj tak skręca, gdy się zaczyna jego ciałko, to właśnie tutaj robicie kolejny supełek na tej wysokości. Ok. Tutaj jest supełek właśnie na takiej wysokości. Teraz jeden z trudniejszych momentów jest to teraz, ym, bierzecie ten paseczek, jeden z tych paseczków, jeden bierzecie z tego podgardla, drugi zostawiacie, łączycie, że tak powiem, w rączce i robicie supełek z tych dwóch. I właśnie ten supełek ma być na takiej wysokości, jak teraz pokazuję. Okej, dobra, mamy. Tak to się prezentuje. Więc teraz po tej stronie tutaj, jak patrzycie na przykład od przodu konika, to po jego prawej stronie, jak patrzycie od przodu, bierzecie te supełki, co wam zostały, raczej te niteczki i robicie pętelkę, tak samo jak w przypadku tej pętelki właśnie, co robiliśmy na początku. Ok, gotowe. Tak to powinno wyglądać.
I teraz halterek jest praktycznie gotowy, bo musicie wziąć ten, y, to, to co Wam zostało z drugiej strony. Przekładacie tu i po prostu zwyczajnie wiążecie, ale tak, żeby to się dało w każdej chwili odwiązać, bo y, tak leciutko po prostu. Dzięki temu też macie regulację i halterek będzie pasować na różne koniki wasze. Leciutko zaciskacie. Teraz tą tutaj brzydką końcówkę. Zaraz przyjdę, chwileczka, minuta! Tą końcówkę tutaj, co wiązaliście, zostawiacie, ale tylko bardzo malutko. Gdzieś, żeby taki mały cosiek tu zostawał, a to z tego supełka, co tutaj wiązaliście tą pętelkę, z całej siły zaciskacie i zostawiacie tak naprawdę ciupeczkę, tak kawałek. I halterek gotowy. Tak się prezentuje na Tośku. Myślę, że wyszedł bardzo fajnie. O, tak to powinno być. Tak wyszedł finalnie nasz halterek. Możecie tutaj jeszcze dodać pleciony nachrapnik. Ale to może zrobię kolejnego vlogmaska na ten temat y, plecionych nachrapników. Zobaczymy. A więc y, możecie napisać, y, co dostaliście w, y, możecie napisać w komentarzach, co dostaliście dzisiaj w kalendarzach adwentowych oraz y, już tutaj dziękuję Wam za oglądanie. Zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału oraz polubienia i zostawienia łapeczki. Tak jak mówiłam, możecie również skomentować filmik, bardzo by mi się miło zrobiło. I właśnie finalnie tak wygląda nasz halterek. To już tyle w dzisiejszym odcinku. Do następnego odcineczka. Pa!